Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Uszaty, to jest kanał Test Wszystkiego i dzisiaj test energetyka. Szukałem go dość długi czas, jakoś ta puszka zmieniona, kompletnie nie mogłem odnaleźć tego Energola. Jest to Black Sex Energy, czyli ten jeden z takich lepszych w smaku energetyków. No i co nie mogę powiedzieć. trzy trzydzieści do czterech złotych w Żabce. No jakoś coś w ten deseń. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, trzydzieści dwa miligramy na sto mililitrów kofeiny. Czy na pewno? Yy, dokładnie tak. A więc tak się prezentuje. No i spróbujmy. Posmak wiśni. Dobry. Trochę kwaskowy, owocowy. Że takiej jakby wiśnia, wiśnia z czymś. Mm, ale ogólnie to jest jeden z moich ulubionych. Nie przez, nie przez nazwę, a przez to, że jest dobry smak. Tak samo jak mango i był jeszcze kiedyś ten taki samuraj coś tam. Tamten był mega dobry. Ten tutaj jest taki taki mniam, taki polski owoc czuć jakiś. Ale jak zwykle moje kubki smakowe upośledzone. Bo to nie jest żadna wiśnia, tylko pitaya grenadia limetka z dodatkiem witamin. Więc może coś w tym być. To chyba po tym covidzie cały czas te moje smaki są spierdolone. Ale no nic na to nie poradzę. Tak więc pitaya, grenadia, limetka. No, możliwe, bo to w sumie możliwe, że to jest właśnie ten smak. Odrobinę kwasku jest. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Energolkowi daję ocenę dziewięć na dziesięć. Trzymajcie się. Na razie.